dziesięć minut po godzinie szesnastej w popołudniowej audycji zapraszamy do Trójki. No już mówimy zresztą przez cały dzień, nie tylko od piętnastej, że dziś Międzynarodowy Dzień Szczęścia, przypomnę, ustanowiony przez Zgromadzenie Ogólne O N Z, które w rezolucji stwierdziło, że dążenie do szczęścia jest podstawowym celem człowieka. Najszczęśliwszym krajem świata siódmy raz z rzędu jest Finlandia. A w naszym studiu Marta Barcicka, ekspertka do spraw zarządzania zasobami ludzkimi. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Tak to strasznie brzmi trochę, zarządzanie zasobami ludzkimi.
Tak, pan redaktor ma rację.
Pani z H R-u.
Pani z H R-u, a już jak ktoś mnie nazwie panią kadrową, to faktycznie boli.
Pani kadra.
Dzisiaj H R, czyli Human Resources, Human to Human, to jest inny wydźwięk, inna relacja.
Mhm.
No właśnie dlatego dzisiaj mówimy o szczęściu, a nie o umowach o pracę, a nie o wynagrodzeniu, a nie o e, twardych takich aspektach jak obowiązki w robocie.
Chociaż tutaj mogło być wynagrodzenie, urlop, no jest trochę tych powodów do szczęścia. A gdzie, opierając się na pani doświadczeniu zawodowym, możemy znaleźć szczęście?
Tak. Znaczy, ja bym się zastanowiła najpierw, czym to szczęście jest, prawda? No bo jeżeli mówimy o szczęściu, to kogo widzimy?
Mhm.
Widzimy człowieka wesołego, radosnego, pełnego energii, spełnionego, może trochę czasem takiego w euforii, e, który faktycznie, no właśnie, widzimy i patrzymy, jest szczęśliwy, spełnił swój cel w życiu, prawda? Natomiast gdzie my szukamy tego szczęścia? Wydaje mi się, że mamy takie cztery ważne e, aspekty, w których poruszamy się i żeby człowiek funkcjonował stabilnie i właśnie znał taką harmonię, a co w konsekwencji prowadzi do szczęścia, to przede wszystkim e, zacznijmy od tego, że praca jest dla nas takim miejscem, w którym my się spełniamy.
Mhm.
Ponosimy tam porażki, ponosimy tam, odnosimy tam sukcesy, ale również no, spełniamy się, rozwijamy się. E,
Ale czy my nie utożsamiamy czasem tego szczęścia właśnie ze spełnianiem się, spełnieniem zawodowym?
Niekoniecznie, bo to jest tylko dopiero pierwsza platforma, bo o drugiej takim, takim mocnym, mocnej wartości w naszym życiu jest na przykład też rodzina, prawda?
Mhm.
Więc no, szukamy tutaj tego balansu między pracą a właśnie rodziną.
Wsparcia.
No lubimy się przytulić do tego męża, lubimy się przytulić do tych dzieci, a jak nie mamy, no to jest ten kot czy pies w domu, prawda? Przytulamy się, wyzwala się oksytocyna, ten hormon takiego poczucia bezpieczeństwa. Ale to, to są tylko dwa, dwa filary. Kolejnym filarem w do tego, żeby czuć tę harmonię i właśnie to poczucie szczęścia, to są też relacje z naszymi znajomymi, kolegami. Idziemy do kina, współpracownikami, idziemy do kina, celebrujemy, ale też opłakujemy różne trudne sytuacje.
Współpracownikami. Czyli razem przeżywamy to, co się dzieje wokół nas.
Dobrze mieć koleżankę, z którą zje się tę michę em, lodów, prawda, albo, albo zje się tę, dokładnie, albo tą, em, jak to Kasia Nosowska śpiewała, beczkę soli się zje i od razu lepiej, prawda, więc te relacje z, z znajomymi, z sąsiadami, z bliskim otoczeniem są bardzo istotne i to jest trzeci filar.
Mhm. Wypłacza się, tak, do rękawa. Mhm.
No i właśnie mamy ten cztery, czwarty filar i na pewno pan redaktor nie zgadnie, co to może być.
Co to może być?
Mm. Trzeci już był, trójka, taki najważniejszy, te relacje z ludźmi.
<laughs> A no tak, to tu pan może, jest pan zwolniony, bo trójka była.
No właśnie.
Natomiast czwór, czwarty filar to jest sport, czyli nasza kondycja fizyczna. To aktywność poza pracą.
Aktywność poza pracą, tak? Mhm.
Jeżeli idziemy na spacer, jeżeli e, idziemy na fitness, jeżeli pływamy, em, biegamy, to palimy kortyzol. Właśnie ten hormon, który jest odpowiedzialny za stres.
Czy to jest ta odskocznia od naszego życia zawodowego? No może inne spojrzenie na to mają zawodowi sportowcy, prawda?
Tak, ale proszę sprawdzić. Tak.
Troszkę inaczej pewnie odpoczywają.
A to jest ich praca, to już inna rzecz. Oni łączą te dwa silosy, prawda?
Inna rzecz, tak.
Sport i, i pracę. Natomiast proszę spojrzeć, że właśnie dopiero wtedy, kiedy my zachowujemy taką równowagę między tymi czterema silosami, można to tak nazwać, żeby nie zwariować.
Żeby nie zwariować, mówiąc krótko, tak?
A proszę zauważyć, co się dzieje, kiedy jesteśmy przepracowani. Kiedy ten jeden filar nam bardzo mocno um, rośnie w górę i kiedy no, nie jest, spędzamy czasu z rodziną, żona na nas czy mąż na nas krzyczy, nie mamy relacji z dzieciakami.
Czujemy się wypaleni zawodowo.
Pies nas nawet nie pamięta, czy kot, jak przychodzimy i chcemy go nakarmić, prawda? Proszę zwrócić uwagę, jeżeli siedzimy tylko w domu z rodziną, zamykamy się w domu, nie spełniamy się, nie wychodzimy na dwór, nie...
No, pamiętamy po pandemii, jak było, prawda?
Pamiętamy, jakie...
Siedząc w domu, pracując w domu, robiąc wszystko praktycznie w tych czterech ścianach.
Dobry przykład.
Dlaczego szczęście w pracy jest ważne? No, jak je osiągnąć, to mamy te cztery filary, ale gdzie tego szczęścia w pracy szukać? Jeśli to nie jest ta wymarzona, tak jak ja czasami mówię, wymarzony zakład pracy.
Ja pamiętam, jak byłam dzieckiem, to do głowy mi wpajono taki etos pracy, prawda, że to były trudne czasy, duże bezrobocie w Polsce, no trzeba było o tę pracę dbać.
Mhm.
I tak,
Naturalna ścieżka, tak? Edukacja, studia, a później praca i to trzymamy się tego mocno.
tak, i nieważne, czy się dobrze w tej pracy czujesz, czy nie, masz wakat, zarabiasz, masz wynagrodzenie, trzymaj się tego do emerytury.
Mhm.
I faktycznie, no mój dziadek tak pracował całe życie w jednym miejscu, mama raz zmieniła pracę, no ale ja już tę pracę zaczęłam zmieniać częściej, bo miałam coś takiego, złapałam się na tym, że często miałam, znaczy nie często, czasami miałam syndrom niedziela godzina dziewiętnasta, prawda?
Ach, wiadomo o co chodzi.
Czyli tak, siedzimy, ta wieczorynka się kończy, tak. Zaczynają się te <clears throat> programy informacyjne i no w co to ja się...
I już słyszymy ten sekundnik na zegarze, jak przesuwa się.
Prawda? Tak. I to jest dla, to był dla mnie taki moment, kiedy ja sobie zdałam sprawę, że ja tego syndromu niedziela godzina dziewiętnasta nie chcę przeżywać, bo ja chcę być szczęśliwym człowiekiem w pracy.
Mhm.
Czyli po to zmieniłam pracę na taką, żeby w tej pracy czuć się dobrze. A co to znaczy czuć się dobrze w pracy?
No właśnie.
Dużo teraz mówimy o dobrostanie, o benefitach, natomiast moim zdaniem benefitem też dla mnie na przykład jest, są moje obowiązki, czyli czym ja się zajmuję, jak ja się rozwijam, jakie technologie poznaję, z kim współpracuję, jakie cele osiągam.
Jakich ludzi poznaję też, tak?
Tak, jakich ludzi poznaję na co dzień, bo wiadomo, wychodzę w ogóle z domu i no jestem z ludźmi, rozmawiam z nimi, pozyskuję różnego rodzaju informacje. I dla mnie to jest taki, taki wskaźnik, że jeżeli ja czuję, że robię rzeczy ciekawe, że mam wpływ na firmę, że mam wpływ na pewne projekty, nad którymi pracuję, to to jest dla mnie ten moment, kiedy ja czuję, że ja nie pracuję. Ja po prostu przychodzę, dobrze się bawię, rozwijam się, no i mam ten taki mocny mm, ułamek tego zaangażowania, prawda? No bo jeżeli nie mamy zaangażowania, nie mamy motywacji, no to też nam się nie chce, prawda?
Nie rozwijamy się, tak. I wiemy, że <clears throat> chyba to nie jest to. A dlaczego jesteśmy, czy może bywamy nieszczęśliwi?
Trudne pytanie, natomiast moim zdaniem eh, robimy sobie eh, często sami tego kuksańca. No, to my jest, szukamy sobie guza, mało tego, zapętlamy się w negatywne myślenie, zapętlamy się w takie myślenie zero-jedynkowe, nie widzimy żadnych szarości, zazwyczaj wszystko staramy się, no staramy się, ale mamy taką domenę e, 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 jako, jako ludzie, że raczej widzimy wszystko w ciemnych barwach.
Szukamy guza, tak?
Natomiast, proszę Państwa, to wszystko od nas zależy, od naszego nastawienia, od tego, jak podejdziemy do różnego rodzaju wyzwań. Ja tutaj chcę jedną rzecz powiedzieć. Na tę chwilę, jeżeli ktoś z Państwa przeżywa trudno, trudny czas, na przykład w pracy, na przykład los go doświadczył, to wiedzmy, że prędzej czy później jest to też potrzebne. My doświadczamy. Nasze życie wygląda tak, a nie inaczej, że my podczas porażek właśnie uczymy się najwięcej. Czyli mimo, że coś się złego dzieje w tym momencie i mamy naprawdę, już nam się niczego nie chce i wydaje nam się, że to życie się skończyło, już nie będzie, jak nie, że to koniec świata, to pamiętajmy, że to jest dopiero początek czegoś nowego.
Że to już koniec świata, tak. Tak. To chyba ważne, żebyśmy zdali sobie z tego sprawę, prawda?
To jest najważniejsze.
I wyciągali wnioski. Tak mi się wydaje, że na przyszłość, prawda?
Odrabiali lekcje, wyciągali wnioski, odrabiali lekcje i to, co faktycznie nam się przytrafiło niekoniecznie pozytywnego, na końcu właśnie odrobić, poprawiać, optymalizować.
Żeby być silnym też, prawda?
<laughs> Optym...
Silniejszym może wyjść z tego.
Tak, oczywiście.
A da się w ogóle ciągle być szczęśliwym? Jest możliwy taki stan?
Mam nadzieję, że się nie da. Mam nadzieję, że się nie da.
Po to, żebyśmy doceniali, tak? Ten stan.
Żebyśmy doceniali. Ostatnio też obchodziliśmy Dzień Doceniania właśnie.
Mhm.
Jak ważne jest to, żeby doceniać to, co mamy.
No nie bardzo jesteśmy docenieni w pracy, tak deklarowali Polacy. Pamiętam te badania swego czasu.
By... Widział pan te badania, prawda?
Dwa tygodnie temu, no mniej więcej.
Tak, ja właśnie, właściwie też widziałam badania, tylko co czwarty Polak na dziesięciu czuje się doceniony.
Tak.
To jest, to jest nic. Więc jeżeli my jesteśmy wychowywani w takim duchu niedoceniania, nie, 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 nie cieszenia się z takich rzeczy prostych właśnie, typu, że mamy do kogo się przytulić, albo że mamy z kimś te, te lody zjeść.
Z tego składa się życie, prawda?
Tak, to, to wydaje mi się, że sami sobie tego gola strzelamy.
A jak zatrzymać, skoro jeśli nie może być ciągły ten stan szczęśliwości, jak zatrzymać tenże stan na dłużej? Albo może jak przekazywać szczęście innym, bo to może dawać też takie właśnie poczucie szczęścia.
No dużo teraz się mówi o czymś takim jak dobrostan, prawda? Czyli to jest taka taka ochrona psychiki, ale też kondycji fizycznej, więc to są na pewno działania holistyczne, bo patrząc tak ogólnie na, na to, co się dzieje wokół nas, czyli no, W H O trąbi, że zbliża się druga pandemia chorób psychicznych, prawda?
Mhm.
Czyli my za chwilę, już teraz mamy kolejki do gabinetów psycho...
Szczególnie mówimy o młodych, prawda?
o młodych, o pracownikach i praktycznie dotyka to każdego.
O młodzieży. Mhm.
I jest to bardzo taki no, martwiący aspekt. Natomiast no właśnie holistyczna opieka taka i, i nasza samych, czyli uświadomienie sobie tego właśnie, że powinniśmy dbać o te cztery na przykład filary, powinniśmy dać, dbać o właśnie tak holistycznie o naszą psychikę, ale właśnie też o kondycję fizyczną, o te relacje z innymi i uświadomić sobie, że jeżeli jesteśmy nieszczęśliwi, to też jest okej. My jesteśmy ludźmi i też możemy sobie pozwolić. No, proszę sobie wyobrazić człowieka codziennie szczęśliwego, w euforii, no, radosnego, no wariat, prawda? Natomiast, prawda?
Z tym amerykańskim uśmiechem przyklejony, a w środku jakaś wyrwa, pustka albo smutek, tak?
Prawda?
Może samotność.
Pozwólmy sobie, tak, pozwólmy sobie też na te dni, kiedy faktycznie czujemy się gorzej, ale myślmy o tym, jak z tego dołka wyjść, myślmy pozytywnie, idźmy pobiegać, bo wtedy palimy kortyzol, po, pobudzamy endorfiny. W pracy, jeżeli czujemy, że na przykład się wypalamy, tak, to też jest taki no, niebezpieczny moment, bo wypalenie zawodowe może prowadzić do stanów lękowych, później do depresji.
Mhm.
Więc jeżeli czujemy, że płyniemy jak pochodnia, to uwaga, pochodnia może szybko właśnie się wypalić, więc to też jest dla nas taki moment, żeby może czasem zwolnić, może więcej tego czasu spędzić na przykład z psem na spacerze.
W tegorocznym Światowym Raporcie Szczęścia Polska, przypomnę, znalazła się na trzydziestym piątym miejscu. A jaki jest pani przepis na szczęście?
Długo do tego dorastałam, prawda? To nie jest łatwe i to jest bardzo y, długi proces. Też doświadczyłam w życiu bardzo trudnych momentów i życie też nie było czasami dla mnie, y, jak zresztą dla każdego z nas, łaskawe.
Łaskawe. Mhm.
Y, natomiast no właśnie, y, kiedyś poszłam na taki fajny wykład profesora Ome. I on tam opowiadał o tym, jak powinniśmy funkcjonować w kontekście właśnie tych czterech aspektów i ja się za, przy, przy, przy zwolniłam. U mnie zawsze priorytetem etos lat dziewięćdziesiątych, praca, prawda, było najważniejsze. Ja pewnego dnia zdałam sobie sprawę, że moja sześcioletnia córka, no nawet fajna jest dziewczyna, tylko ja straciłam sześć lat, prawda? A teraz patrzę, suwerenna jednostka, można z nią porozmawiać. Mówię, Maryśka, kiedy ty urosłaś, prawda? I to był dla mnie ten drugi moment, kiedy ja naprawdę mocno się zatrzymałam i zdałam sobie sprawę, że niekoniecznie e, siedzenie w pracy do godziny dwudziestej daje mi taką, takie szczęście, że większe szczęście chyba da mi jednak to, żeby nie stracić tych kolejnych lat z Maryśką, prawda?
Marta Barcicka, ekspertka do spraw zarządzania kapitałem ludzkim, także tym domowym, rodzinnym, jak słyszę.
Oj tak, zdarza się.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Audycja popołudniowa, dwadzieścia dwie minuty po szesnastej.
Boli, boli, boli mnie Chyba wolę tego nie poruszać. Soli dodam soli z łez, bo smutno.